Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii zagrajmy w Final Fantasy VI Advance. Wiem, że nie było mnie od cholery czasu i jeszcze dłużej. Zdaję sobie z tego sprawę, miałem niestety nieco inne sprawy na głowie, więc cóż. O, jaskinia. A wiecie, co oznaczają jaskinie Final Fantasy VI? Nie zdążyłem nawet dokończyć myśli. Jej! Jeszcze biorą mnie od tyłu. No. Oszuję. Już myślałem... Po tym jak ona zabierała się do ataku, już myślałem, że ja jej nie dałem żadnych przedmiotów ostatnio. Au. Stop! Naprawdę! Dajcie spokój. To było podłe. Super! Jej. Paręnaście ataków później. Wrzuciłem go na autofire'a. Co ja się będę. Jej. Shinji dostał nowy poziom doświadczenia. Hurra! Wypadałoby się nieco podleczyć, bo stoi kiepsko z apekami, ale to inna sprawa. Jest okej. Tymczasem schodzimy na dół. A co to jest? Słyszałem, jakby coś, jakaś maszyna się przewróciła? O Boże. <coughs> Przepraszam. A, leczę się praktycznie od świąt i nie mogę się wyleczyć zbytnio. Jej! I kolejna walka wygrana. Kolejne 90 punktów doświadczenia i idziemy dalej. Niestety walki w Final Fantasy są dosyć monotonne, powtarzalne. A jestem naprawdę zbyt leniwy, żeby je wszystkie wycinać, więc nawet na to nie idźcie. Dopiero później zdarzają się potyczki, o których można cokolwiek znowu. Daj spokój. Już myślałem, że znowu mnie zastopują, no. To było podłe. Rzadko zdarzają się potyczki, o których warto wspomnieć choćby słowem. I które są oczywiście potyczkami losowymi, gdyż bossowie potrafią nas zajść za skórę, niezależnie od tego, gdzie ich spotkamy. Oczywiście o ile ktoś próbuje walić na ślepo, tak jak ja w tej chwili. Że autofire na A i liczy, że się uda. Jej, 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 jej. Tędy czy tędy? Tędy chyba. Yep. Co to jest? Jej, źródełko odnowy. Wiesz, co to oznacza? Mam pełne HP! <coughs> Co to? Coś się wychodzi ze ściany.
Zbroja tunelowa. Jeżeli trafi nas magią, to będą zdzierać popiół ze ściany. Więc co mam zrobić? Nie martw się. Ściągnę jego magię moim ostrzem runicznym. I będziesz w porządku? Po prostu patrz. Patrz, ja będę stał. Ej. I zgodnie z tym, co mówi Celes, należy w tej walce stosować umiejętności runik tak często, jak się tylko da. Zbroja praktycznie atakuje prawie wyłącznie atakami magicznymi, takimi jak Thunder, Poison. A te ataki właśnie Celes może absorbować swoim ostrzem runicznym. Także dlaczego miałbym nie skorzystać? Fire! Absorbuje ostrzem runicznym! Jej! Kolejny runik. I tak mogę całą walkę. A do czasu, kiedy zaczyna rzucać wiertłami, bo wtedy już się robi trochę mniej fajnie. Ale dopóki atakuje magią, nieźle. Zdąży? Powinna. Au. Ile ma HP? A, muszę się healnąć. Dobra, poczekajmy, aż użyję czegokolwiek. Hey, look, laser beams. Och nie! Moje ostrze runiczne zaabsorbowało kolejny czar. Ojej. I oto już cała walka ze zbroją tunelową. Przyznacie, nie było to trudne. Naprawdę nie jest to trudny przeciwnik, o ile pamiętamy o wskazówce, której udziela nam Celes na samym początku walki, że należy używać umiejętności runik. Dostaliśmy przy okazji eliksir i 250 sztuk złota. Oh, chyba wreszcie udało nam się wyjść w otwarte pole. Jej! Wybierz scenariusz, kupo! Nie, nie jestem kupą, dlatego nie biorę żadnego scenariusza, przykro mi. Najgorsze jest to, że nawet nie mogę w tej chwili dać tego ekwipunku, który znalazł Locke dla Shinji, dla właśnie Shinjiego. No cóż, to by było na tyle. Wiem, że odcinek jest dosyć krótki, ale w najbliższym czasie postaram się wrzucić coś jeszcze. Do tego jednak czasu, trzymaj się ciepło. Cześć!